І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Raz witamy wszystkich na Majdanie Łochowskim. Spotykamy się, aby tutaj solidaryzować się z Ukraińcami i z Majdanem Kijowskim. Cieszę się, że dotarliście do nas. Symbolicznie przeczytamy wam, symbolicznie tu się spotykamy, żeby ich wesprzeć. Koleżanka Iwona i Ernest będą tu dla nas prowadzić dzisiejszy wieczór. Proszę o program.
Czyli tak, zaczynamy otwarcie Majdanu. Cały czas trwa transmisja na żywo wydarzeń z Majdanu Kijowskiego oraz transmisja na żywo z Majdanu Łochowskiego. Za chwilę będzie przemówienie burmistrza Łochowa. Później odbędzie się minuta ciszy poświęcona pomordowanym na Majdanie w Kijowie. Potem wspólnie odśpiewamy hymn Mury Jacka Kaczmarskiego. Następnie po krótkiej przerwie odbędzie się telemost z Jarosławem Federo- Fedoroszynem z Ukrainy. Potem będzie występ artystyczny y, Gimnazjum Publicznego z Łochowa. Potem będzie Kapela Łochowska, koncert zespołu Hip Hop Veritas, koncert Dames, koncert Kochanków Gwiezdnych Przestrzeni i przemówienie pana Romana z Ukrainy.
Pan Roman pojawi się u nas wcześniej. Mamy jeszcze, jeszcze czekamy nad tą transmisją, jesteśmy na razie tam, e, mamy tutaj naszą transmisję, czyli na żywo jest, pokazywany jest, tam akurat w oknie jest ekran, gdzie będziemy transmitować nasze dzisiejsze wydarzenie. E, kolega, proszę bardzo, czyńcie inność.
Zapraszamy teraz burmistrza Łochowa. Niech wesprze nas paroma słowami.
I przewodniczącego miasta Andrzeja Suchenka, burmistrza Łochowa Mariana Dzięcioła. Zapraszam panowie.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że w ten mroźny dość wieczór zgromadziliśmy się tutaj, żeby dać wyraz swojej solidarności z narodem ukraińskim, który walczy o swobody obywatelskie, o wolność. Sceneria, temperatura jak żywo przypomina to, co działo się w Polsce już ponad trzydzieści lat, tak? trzydzieści lat od stanu wojennego. Wtedy też w grudniu, w styczniu, w lutym paliły się koksiaki na ulicach polskich miast, ale też paliły się koksiaki w Paryżu, w Berlinie, tam wszędzie, gdzie inne narody dawały solidarność, wyrazy solidarności z narodem polskim, który wtedy został stłamszony przez wojskową juntę. Ukraina szczególnie jest nam bliska, nam tutaj również w Łochowie, bo mamy tam wielu przyjaciół. Od kilku lat trwa wymiana młodzieży między miastem Kosowem i Łochowem i stąd te więzi nasze są również takie bardzo emocjonalne, nie mówiąc już o powodach politycznych, które yy, skłaniają nas ku temu, żeby Ukraina była w gronie państw demokratycznych i żeby szanowała swoich obywateli i dawała im możliwość rozwoju i swobodnego życia. Cieszę się szczególnie, że jest tu wśród nas bardzo dużo młodych ludzi, bo to dla nich i przez nich będzie najbliższe trzydzieści lat formułowane również stosunki polsko-ukraińskie, a od tych stosunków zależy bardzo wiele, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo państwa polskiego. Pozdrawiam wszystkich, jeżeli Ukraina nas słyszy, wszystkich Ukraińców, którzy walczą o wolność. Chciałbym i życzę tego wszystkiego Ukrainie, żeby cały proces demokratyzacji obył się już bez dalszych ofiar. To jest szczególnie dramatyczne, jak w starciach z władzą giną normalni ludzie. Dziękuję.
Moi drodzy, tam jest zdecydowanie zimniej niż u nas tutaj, choć nam jest zimno. Dwa miesiące całkiem spora grupa naszych przyjaciół z Ukrainy jest na Majdanie i to, co widzimy w mediach, pokazuje, że nie są to takie widoki jak ten, który tutaj my prezentujemy. Oni mówią, że w zasadzie nic innego im nie zostało, że mogą umrzeć, natomiast na pewno dalej nie chcą tam żyć. Twierdzą, że Unia Europejska ich zostawiła, a do Rosji nie tęskną, nie tęsknią. Chcą innej władzy, Chcą czuć się w swoim kraju wolnymi ludźmi. Oni walczą po prostu o wolność i godne życie, o to, żeby mieli prawo myśleć tak, jak im się podoba. Nie chcą y, płacić łapówek, chcą być normalnie traktowani w urzędach, chcą chodzić do szkół, które sami sobie wybiorą. Nie chcą być indoktrynowani i śledzeni przez państwo. Zobaczyli trochę innego świata, również może dzięki nam, że przyjeżdżają do Polski, jeżdżą w różne miejsca Europy, tam pracują, wracają potem do siebie. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie nie będzie w konwencji radości i, i podskakiwania w rytm muzyki. Chciałbym, żebyśmy ten czas tutaj, chociaż jest zimno, spędzili wysyłając swoje dobre myśli właśnie do naszych przyjaciół z Ukrainy. Znaczna część z was ich nie zna. My spotkaliśmy tych ludzi niesamowicie gościnnych, życzliwych, szczerych, otwartych. Warto jechać na Ukrainę i spotkać tych ludzi po prostu, spotkać się również z ich kulturą. Dla nas to było niesamowite przeżycie i, i ciągle tęsknimy do tej Ukrainy. Co możemy zrobić w gruncie rzeczy, żeby dla nich co możemy zrobić? Myślę to, co inni robili dla nas. Inni wtedy, kiedy w Polsce był stan wojenny, byli z nami solidarni. Przysyłali nam paczki, docierały do Polski wydawnictwa, które w Polsce były niemożliwe, wspierali finansowo działalność opozycji. Myślę, że my możemy zrobić podobnie. Możemy również pisać listy, protesty, maile do władz ukraińskich, do ambasady ukraińskiej, bo w zasadzie to wszystko. I być z nimi solidarni po prostu, spotykać się, myśleć o nich, a może ich przyjąć w gości, kiedy do nas przyjadą. Dziękuję wam bardzo za to, że przyszliście, mimo tego, że jest zimno, z nadzieją, że to nie skończy się na jednorazowym happeningu, tylko że kolejne dni będą jakąś formą działania z naszej strony. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, poproszę Was wszystkich o skupienie, o minutę ciszy za poległych na Majdanie Kijowskim. Dziękuję bardzo.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów Unosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Chłopcy na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła za sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklaski brzmiał. I ciążył łańcuch, czekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Zobaczyli ich, poczuli siłę i czas. Z pieśnią, że już blisko świt, świt ulicami miast. Zwali i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Bo sam ten nasz najgorszy wróg, a śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 w końcu kołysał się u nóg.
Dobrze jest.
Mhm. Dobrze jest.
Tak, słyszymy cię.
E, może, można mówić po telefonu?
Tak, chyba słychać. Tak słychać? Słychać.
E, e, pozdrawiam Łochów. Bardzo dziękujemy za podtrzymanie Ukrainy. Bo to jest bardzo ważne dla nas, żeby ten wandalizm, który u nas zajeśniał w ostatnie, znaczy, tygodnie, skończył się nareszcie. Ale ja myślę, że jeszcze droga będzie długa. I e, wtedy, żeby my grali spektakli, musimy być na Majdanie. Musimy e, pomagać swoim kolegom i we Lwowie, i w Kijowie, w innych e, województwach. Ale cieszymy się, że wy z nami, bo to musi być, że my musimy walczyć z tym wandalizmem.
My tak samo, słuchaj, w ogóle popieramy was bardzo. Robimy tutaj akcję od godziny szesnastej i mamy nadzieję, że gdzieś tam prześlemy do was tą pozytywną energię. Jest u nas tak strasznie chyba zimno, ale mamy też koksowniki, tak jak u was na Majdanie Kijowskim. I wspieramy, ja nie wiem, jakieś dwa słowa na świeżo, jakbyś mógł nam powiedzieć to, co działo się ostatnio na Majdanie, na którym byłeś.
E, no teraz jest e, bardzo no, ciężka sytuacja, bo dzisiaj jest nowi żertwy i jak raz e, te facety jest z lwowskiej, e, z lwowskiego województwa i z Turki. Zginął nam jeszcze młody chłopak Senił. E, I e, sprawa w tomu, że e, jest dużo jeszcze będzie, na pewno będzie nieoczekujemych e, żertw młodych ludzi. Jest dużo jest zniszczony w tiurmach, który jest w SIZO i e, teraz jest zacisze, e, nie, nie, nie ma e, nastupu, ale cieszymy się, że pała Winnica, o której wy byliście, teraz jest już e, wojewódzka władza oddała swoje, swoje tereny dla Majdanu. A Winnica to jest serce Ukrainy, to jest e, po, po center po geografii. Bardzo ważne. Mamy nadzieję, że i Odessa będzie też z Majdanem w całości. I tak dalej, i tak dalej. I to jest ważne to, co robimy w tym czasie.
Ja poproszę wszystkich od nas tutaj o wielki okrzyk wsparcia dla Jarosława. Ukraina! Ukraina! Uuu!
Dziękujemy.
Wspieramy was.
Dziękujemy. Dziękujemy. Sława Ukrainie! Героям слава!
Sława Ukrainie! Sława! My dalej was tutaj wspieramy. Słuchajcie, dalej was wspieramy. Jarosław miał wczoraj premierę spektaklu, która, e, dział, którą grał we Lwowie na, o, o temacie, o, na temat tych zabitych na Majdanie Kijowskim. E, dwa dni temu właśnie też wrócił z Kijowa, bo miałem, rozmawiałem z nim. My tą całą dzisiaj, dzisiejszą uroczystość, ja do ciebie wysłałem materiały, tutaj link do naszej telewizji internetowej. Polecam, gdzieś jesteśmy połączeni z niektórymi waszymi stronami i oglądajcie nasze działania. Dziękuję i pozdrawiam i trzymamy was kciuki i serce, jesteśmy z wami. Pozdrawiam, hej, hej.
Pozdrawiam.
Hej.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo. Pa, pa.
Pa.